Minionej nocy, gdy wszystko pogrążyło się w ciszy, coś dotknęło twojego serca w wyjątkowy sposób. Łzy nie były słabością, były językiem twojej duszy. Nic z tego, co poczułaś, nie było przypadkiem. Aniołowie byli bliżej, niż możesz sobie wyobrazić. Nie dotarłaś tu bez powodu. Każdy ból przygotował cię na ten moment. Wokół ciebie zachodzi niewidzialny ruch. Coś właśnie teraz ustawia się w idealnym porządku. To, co nadchodzi, nie przyniesie zamętu. Przyjdzie spokojem, jasnością i rozpoznaniem. Poczujesz to w sercu, zanim zrozumiesz umysłem. Zaufaj temu łagodnemu odczuciu, które nie wywiera presji. Nie wszyscy pozostaną na twojej drodze. Niektóre pożegnania były boską ochroną. To, co jest twoje, nie wymaga wysiłku, lecz prawdy. A niebo robi miejsce na to, co naprawdę się liczy. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, potwierdź teraz, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Obserwuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Bądź uważna na kolejne przesłania aniołów. Będą nadal przychodzić we właściwym czasie, gwiazdki.